Czy lubicie oglądać filmy animowane? Takie? A może takie? A może takie? Czy myślicie, że filmy animowane są tylko dla dzieci? Czy jesteście nauczycielami i szukacie nowych, atrakcyjnych tematów na lekcje? Czy jesteście lektorami języka polskiego i ciągle szukacie nowych pomysłów na zajęcia lektoratowe ze studentami? Albo z uczniami, albo z dorosłymi? Jeżeli na którekolwiek z tych pytań odpowiedzieliście tak, to w środę o osiemnastej, dwudziestego piątego września, koniecznie musicie być obecni na szkoleniu filmy animowane na lekcjach języka polskiego, także jako obcego, z dziećmi, młodzieżą i dorosłymi. Słuchajcie, opowiemy sobie o historii polskiej animacji, pokażemy sobie najciekawsze polskie filmy animowane, nie tylko dla małych dzieci, ale także dla tej znacząco starszej widowni. Pokażemy sobie ciekawe pomysły na zadania, ciekawe pomysły na ćwiczenia. Dostaniecie gotowe materiały i dostaniecie gotowe pomysły na bardzo, bardzo różne lekcje. Zapraszam Was serdecznie. Zapisy pod tym adresem mailowym, który tutaj widzicie w tej chwili na ekranie. Piszcie, zapisujcie się. Widzimy się dwudziestego piątego września o osiemnastej na szkoleniu związanym z filmami animowanymi. Takimi, takimi i takimi. Trzymajcie się. Do zobaczenia.